Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale wracamy do serii związanej z danymi technicznymi silników. Są to dane, które są w stanie Wam pomóc w trakcie naprawy silnika, oceny jego stanu technicznego. Między innymi takie informacje jak ciśnienie oleju, ciśnienie sprężania, pojemność układu olejowego oraz olej, oleje, które są dopuszczane przez producenta silnika do stosowania w tej jednostce napędowej. Dzisiaj omówimy sobie jednostkę o oznaczeniu kodowym A X X. Jest to dwulitrowa turbobenzyna montowana między innymi w Volkswagenie Golfie, Skodzie Octavii, Seacie Leonie, A trójce. Tam naprawdę jest bardzo szeroki zakres modeli, w której ta, ta jednostka wy-, występowała. dwa litry, sto czterdzieści siedem kilowatów, dwieście koni. W momencie debiutu ten silnik, no to naprawdę była duża, duża rewolucja. Po czasie wyszły jakieś mankamenty tego silnika, natomiast w tym materiale nie chcę na ten temat mówić, tylko skoncentrujemy się na temat danych technicznych. Jeżeli jesteś nimi zainteresowany, to zachęcam Cię do pozostania i przesłuchania tego materiału do końca. Z informacji, które przydadzą się do weryfikacji stanu silnika, to między innymi przerwa na elektrodzie w przypadku świecy zapłonowej. W katalogu mam podane zero przecinek siedem do zero przecinek osiem milimetra. Jeżeli chodzi o regulację luzu, mamy tutaj tradycyjną hydraulikę. W przypadku sprężania mamy podane widełki między siedem a czternaście bar. Jeżeli chodzi o ciśnienie oleju, to przy dwóch tysiącach obrotów na minutę właściwe ciśnienie oleju powinno się wahać, wahać w przedziale, w przedziale dwa przecinek siedem do cztery i pół. Olej, bo to też jest bardzo ważna informacja, którą każdy posiadacz auta wyposażonego w ten silnik powinien mieć taką wiedzę. Z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że w większości klienci do tego motoru leją olej pięć W trzydzieści oraz zero W trzydzieści, ponieważ ten był zalecany przez A S O, które korzystało z, korzystało czy też dopuszczało w zasadzie przeglądy w trybie long life, czyli maksymalnie wymiana oleju co trzydzieści tysięcy kilometrów. Jest to, są to oleje, nazwijmy to lepkości proekologicznej, które pozytywnie wpływają na em, niższe zużycie paliwa oraz na niższą produkcję tych szkodliwych substancji. Natomiast nie do końca dobrze się sprawdzają w przypadku intensywnie eksploatowanych samochodów, no i też nie zabezpieczają tak tego silnika jak na przykład oleje tak zwane sportowe. I właśnie przechodząc do olejów sportowych, czy też olejów, które lepiej zabezpieczą ten silnik przed zużyciem, tutaj można pole-, polecić zgodnie z rekomendacją Volkswagena olej o lepkości pięć W pięćdziesiąt, dziesięć W pięćdziesiąt oraz dziesięć W sześćdziesiąt. I mamy tutaj adnotację, że olej ten powinien spełnić specyfikację Volkswagena o numerze pięćset jeden zero jeden. Także spokojnie do tego silnika możecie lać coś lepszego niż tylko pięć W trzydzieści. Z takich informacji, które jeszcze wo-, mogą Wam się dodatkowo przydać, to pojemność miski olejowej to cztery przecinek sześć litra, licząc razem z filtrem oleju. Jeżeli chodzi o skrzynię manualną, stosujemy tam olej siedemdziesiąt W łamane na siedemdziesiąt pięć, pojemność skrzyni manualnej dwa przecinek trzy litra. W przypadku automatu pojemność układu to pięć przecinek dwa, a sam olej powinien spełnić apropadę, apropatę Grażyna zero pięćdziesiąt dwa sto osiemdziesiąt dwa. Płyn hamulcowy to z kolei D O T cztery, pojemność układu jeden litr. I to chyba wszystko, co chciałbym Wam na temat tego silnika powiedzieć. Jeżeli macie jakieś problemy z tym motorem, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli będziemy mieli możliwość, to postaramy się coś podpowiedzieć bądź po prostu pomóc w jakiś inny sposób. Być może osoby, które, które będą również oglądały ten materiał, spotkały się właśnie z taką usterką, która gnębi obecnie Twoje auto i będą w stanie odpowiedzieć, co było przyczyną. Dla osób, które są zainteresowane tego typu materiałami, odsyłam do playlisty, która znajduje się w pierwszym link, linku w opisie tego materiału. Jeżeli trafiłeś na ten kanał po raz pierwszy, to zachęcam do zostania tutaj na dłużej, bo to po prostu się opłaca. Zbieramy, zbieramy się do tego, żeby jeszcze w tym roku dobić do dziesięciu tysięcy subskrypcji. Na ten moment naszym subskrybentom udostępniamy darmowe, fabryczne dekodery V I N, gdzie na podstawie numeru V I N jesteśmy w stanie uzyskać takie informacje jak kod lakieru, kod skrzyni biegów, właśnie kod silnika oraz pełne wyposażenie auta.
Bardzo fajny raport, który właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, dla subskrybentów oraz osób, które polubią mój fanpage na Facebooku, jest zupełnie darmowy ten raporcik. Druga playlista dotyczy możliwości sprawdzenia przebiegu auta przed zakupem. Mamy tam podział na kraje, na marki. Fajne miejsce, w, w którym mamy zgromadzoną bardzo dużą ilość wiedzy. I ostatnia playlista, kody do radia. Aktualnie pracujemy nad kolejnymi prezentacjami w tym zakresie. W każdym bądź razie możecie na tym kanale rozkodować sobie kod do swojego radia. Jeżeli jest taka możliwość, to staramy się mm, zrobić to za darmo, jeżeli posiadamy do tego mm, dekoder. Natomiast jeżeli nie ma takiej możliwości, to podpowiadamy, jak to można mm, zrobić, albo staramy się w tym pomóc. Dziękuję Wam za uwagę serdecznie, pozdrawiam, cześć.